Ruszyły prace poszukiwawcze. No słuchajcie, kręcimy, robimy. Niech bardzo powoli ciągnie. Bardzo.
Zaczyna się...
Gruz?
Ta.
Gruz?
Ta, zaczyna się gruz.
Słuchajcie, no jak widzicie, mamy pierwsze elementy. Mariusz, detektor możemy wziąć i jednak detektorem sprawdzić.
Tutaj widać o, kawałki gruzu tego jest. Tutaj widać nasyp jak był, no nie? Dosypane i tutaj świeża ziemia. Natomiast to... A pokaż go jeszcze może.
No ewidentnie tu są sygnały, tak?
No.
Tak żeśmy wyznaczali, nie? Bo tak, dobrze mówię, tak, bo tu wbijałeś tą.
Tu był wbity.
No, no to...
Tak jak kamień.
No to nie ma, no to tego nie ma tutaj.
A tu? Tutaj nic nie ma? Nic nie łapiesz?
Zabierz łopatę, Artur. Słuchajcie. Jakieś drobiazgi, niech jeszcze raz pociągnie do gliny, ale... Czyli...
To było wyrównane szlaką.
To na szlaka wygląda, nie?
Tak, tak, to jest na pewno szlaka. To masz, wiesz, to, to jest, to jest, to jest szlaka.
Pokaż. No to, no to już masz sygnał, tak?
To kawałki węgla jeszcze z tego.
Słuchajcie, no... Yy, wykop numer jeden, sygnał ten, który widzieliście na, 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 na naszych badaniach w poprzednim odcinku. No, wyglądał niby jak armata, ale wiadomo. A po odsłonięciu okazało się, że jest to po prostu wysypisko szlaki.
Szlaki.
Tej szlaki jest bardzo dużo, gruba warstwa zmieszana z jakimiś tam cegłami, kawałkami gwoździ, no bo za plecami mieliśmy, tak jak wam wcześniej mówiłem, stodołę. No, akurat ten sygnał był tym sygnałem słabszym. Teraz zasypujemy, wyrównujemy, no i idziemy do sygnału numer dwa. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tu mamy wykop, który rzeczywiście może nam coś podpowiedzieć, coś zrobić.
I też po trochu tutaj ściągaj, nie?
Tak.
Jak ci będzie wygodniej.
Nie. Jak ci będzie wygodniej, tak.
Pierwsze ruchy koparką w drugim wykopie obserwujemy uważnie.
Widać gruz?
Widać gruz płytko, więc może być coś tam.
Tak. Tu od razu wychodzi gruz.
No bo tu była dziura w ziemi, no to wychodzi, nie? Mariusz, włączyłeś kamerę?
O, do góry. Do góry, do góry. Rura! <laughs>
Kurwa, cały sygnał dawać.
No i macie odpowiedź, nie? Mamy pierwsze znalezisko, tak?
Może rura od czołgu. <laughs>
Tak, mamy pierwsze znalezisko. Słuchajcie. E, I na tym stał pan Zygmunt, tak? No to, no to Zygmunt, nie polepszyłeś sobie. Czekaj, Artur, stój z tym. No mamy rurę, jest rzucona, ryjemy dalej, no.
Ej. Sukces jest! Już pierwszy sukces jest. Ryjemy dalej.
Łańcuch jest, nie? Wyciągaj go.
Od czołgu?
Mariusz, tam musi być coś metalowego, bo jest sygnał, no.
Jest, jest łańcuch.
Z- zabytek archeologiczny to nie jest, bo, bo widzimy. Jest to na pewno... O, Sylwek chyba dzwoni. To będzie ciekawe, słuchajcie.
Niestety lufa to też nie jest. Pozdrawiam pana Zenka gorąco.
Cześć, Sylwku. Wiesz co, Sylwku, w ogóle mamy dziwny problem, bo w tamtym wykopie w ogóle nic nie ma. Jest tylko szlaka.
Czy co powie Sylwek?
E, jest tylko szlaka i kompletnie tam to jakieś tam metalowe gwoździe, śrubki, ale nie ma nic.
No to też wskazywał, obrywało na jakąś bryłę, nie?
E, w ty...
To tak, to jedynie sprzęt, no.
No, do dwóch metrów się wchodziliśmy, a w tym wykopie, gdzie jest taki największy sygnał, gdzie mówiłeś, no to mamy, Sylwku, tylko rurę.
Ale to czy...
Rurę, trochę takich drobiazgów metalowych, e, mnóstwo, mnóstwo cegieł, które jakby działają na, na, na ten, na wykrywacz metalu, nie? Także tutaj, tutaj musimy wejść na metr, wydaje mi się.
Głębiej, głębiej Jacku, głębiej nawet.
Znaczy, no wiesz, no w glinie, w glinę się nic nie zapadło, Mariusz.
Tu już się zaczyna warstwa gliny, nie? Tu wszystko nasyp, nasypane było.
No, patrzę, z jakiej to odległości jest zbierane. No powiem wam, że tego to się kompletnie nie spodziewałem.
No kurde, no przecież... O, masz kawałek blachy.
No i to daje sygnały, nie?
To.
No ale żeby trzy urządzenia dały takie błędne wyniki, no powiem wam, no tego się nie spodziewałem, tak? No mamy rurę, która mogła zakłócać i ona rzeczywiście dawała dosyć spore widmo metalowe. Nie wiem, no ciągniemy jeszcze raz jak chcecie, tak? No bo dla mnie to
Ciągniemy, no jak już jesteśmy, no to kurde, no kurwa, wiesz?
telewizja miała być, wywia- wywiady, autografy. A wyszło, no widzicie jak wyszło, no. Miał być czołg, świadkowie, badania.
Szampan się chłodzi.
Szampan się chłodzi. Teraz, teraz możecie na nas wieszać hejt i psy. No. <laughs> No, co mamy wam powiedzieć? Zrobiliśmy wszystko, co, co mogliśmy zrobić. Podejdę sobie do właścicielki. Dzień dobry pani. Pani pokaże twarz w kamerze albo nie. Nie. E, I co? Jak legenda rodzinna teraz? Trochę smutno, co? Miał, miał być czołg, miała być opowieść. Wyniki też wychodziły fajne, a wyszły nam rury, kable i cegły.
A tu...
Pozostałości po śmietniku. Słuchajcie, no kolejna, kolejna jakby z tych naszych lokalizacji. No zgrzebujemy, co mamy zrobić, no. Mamy już rurę, mamy łańcuch, mamy, mamy druty do holowania. Nie, to nie to.
I mamy też od tego taśma y, od, od pakowania plastikowa.
I mamy taśmę, ale, ale plastikowa, ale plastikowa. Lecimy dalej. Sygnału nie dawała. No to były sygnały, zaraz wyznaczyliśmy sobie taki sektor, obserwujmy. Coś tu musi mieć. Zaraz sprawdzimy tam to, co jest wysypane.
Kabel.
O, kabel. No już masz, kurwa. I już mamy odpowiedź, słuchajcie. Odnośnie miedziany stary kabel daje sygnał. No dobra, niech kopie.
Koncentryk.
Wyjmiemy go zaraz, niech kopie dalej. Ja idę sprawdzić, jak ten kabel był widoczny. Nie wiemy, co mamy wam powiedzieć. <laughs> Oto efekt kopania. E, widzieliście badania bezinwazyjne, widzieliście, widzieliście e, zeznania świadka pana Zygmunta, widzieliście nasze opracowania. No i efekt jest taki, że wyjmujemy to, e, łańcuch od krowy, <laughs> od krowy, słuchajcie, ruty, rury, druty i jakaś wielka rura. Oprócz tego w ziemi jest mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju jeszcze pomniejszych elementów, płaskowniczków. Po prostu to było metalowe śmietnisko. W tym pierwszym miejscu, tak wspomniałem, była szlaka i metalowe śmietnisko. Myśmy tego nie wybierali, bo nie przyjechaliśmy tutaj po to tylko. Obiecaliśmy wam, że wydobędziemy czołg. No cóż, kto chce po nas jechać, ma pełne prawo. Kogo zawiedliśmy, może zabrać subskrypcję. No bo obiecaliśmy czołga, a mamy rury, tak, ale no...
Ale to, że obiecaliśmy, nie znaczy, że nigdy go nie będzie.
To, no nie, ja już, ja już powiem wam szczerze, że tutaj, no słuchajcie, przygoda była, dokopaliśmy się, właściciele terenu są załamani, bo to jest rodzi- była rodzinna legenda, yy, ale jest jak jest, Mariusz, no co, no fajnie było, tak?
Oczywiście, że tak.
Było fajnie.
Właśnie to też pokazuje, jak właśnie e, rzeczywistość patrzona oczami dziecka, widziana oczami dziecka, różni się.
Od, od prawdy. No, na, nawet badania, tak, wykonane przez rzetelną firmę, opracowane, wprowadzają, no, dają tylko informacje, ale nie są pewnikiem. No i jak widzimy, pewnik, który miał być, no mówię, już nie pokażemy, no, może jakieś żelastwa wam inne pokażemy, które wyjęliśmy, ale nie ma to sensu, no. To być może nasz świadek, pan Zygmunt, <laughs> to uważał za lufę od czołgu. Nie wiemy, po prostu nie wiemy. Nie wiemy, jest jak jest. No cóż, dziękujemy, że byliście z nami i tyle, no. Idziemy, idziemy, nakręcimy teraz film o podziemnym Wrocławiu. O. Trzymajcie się, hej.